Cześć ekipa. Dzisiaj taki trochę kontrowersyjny temat. Podgrzewa nam Instagram. Mianowicie jesteśmy na etapie mierzenia okien, robienia okien. O, tak może jeszcze tak to zrobię, żebyście widzieli. No i wpadliśmy na temat podwalin. Jak porozmawialiśmy z jedną firmą, czy tak naprawdę mieliśmy trzydzieści wycen na okna z różnych firm i różne tam teorie były i, i próby sprzedaży i tak dalej. Ceny się wahały na nasze okna od bodajże sześćdziesięciu tysięcy do stu dwudziestu trzech tysięcy. Jak ja się zagłębiłem w temat, to wyszło, że większość tych firm wyceniało na tym samym profilu albo po prostu no, podobnym profilu, no bo to um, aliplast i alupróf, gdzie one są, no może nie są takie same, no ale one są podobne i są naj, najbardziej oferowane. No i w jednej firmie siedemdziesiąt tysięcy, w drugiej ten sam identyczny profil, w tych samych parametrach, bo tutaj mówię o parametrach, grubość szyby i tak dalej, to wszystko to samo. Na, wycenili na dziewięćdziesiąt chyba pięć. E, oczywiście jeszcze dostaliśmy trochę, że tak powiem, po uszach na Facebooku od pewnych firm, które nas po prostu wyśmiały, że my tyle wycen robimy. No, no tak, bo im pasuje, żeby zrobić jedną wycenę i tylko i wyłącznie u nich i tylko i wyłącznie od nich brać. W każdym razie do tematu, bo kontrowersja jest tu, czy robić podwaliny, czy podmurować i robić mniejszą podwalinę. Podwaliny są ogólnie bardzo drogie. To jest też materiał do ocieplania, on jest bardzo gęsty, ma bardzo niską przenikliwość ciepła, czyli dobrze izoluje, jednym słowem. Podwaliny są dobre, my będziemy mieli podwaliny, to nie jest tak, że nie będziemy mieli, ale kontrowersja jest w tym, że podwalina powinna być od samego chudziaka, czy tam od samej ławy do samego okna. No i my rozmawialiśmy z pewną firmą i zostało nam powiedziane, że no u nas dwadzieścia dziewięć centymetrów będzie, by było podwaliny, no mniej więcej dwadzieścia dziewięć centymetrów, no bo tam jeszcze okno i tak dalej, no ale to mniej więcej taki zarys wam dam, że to jest dwadzieścia dziewięć centymetrów, pewnie około dwadzieścia siedem wyjdzie, czy coś takiego, nie? Minimum producenci od okien zalecają chyba dziesięć centymetrów podwaliny, żeby było. No, żeby tam to się wszystko dobrze trzymało, no i ta podwalina bodajże ona jest bardziej taka plastyczna, że ona się dopasuje do podłoża, a będzie dobrze siedziała w oknie. No, tylko że właśnie nam doradzono, że no, u nas duża jest ta podwalina i w większości domów tak naprawdę jak macie jakieś H S T K czy czegoś takiego, no to też będzie duża. I pod H S T K, który u nas ma, nie pamiętam ile, cztery dwadzieścia chyba, szerokości cały. Nie pamiętam. <laughs> No wrzucę tu gdzieś, nie? <laughs> Żebyście wiedzieli, bo nie pamiętam. On jest dość taki spory. Tak naprawdę w porównaniu do niektórych H S T-ków, które widziałem gdzieś tam po internetach, to, no to mogą być jeszcze dwa razy większe. I tu trzeba uważać, no bo podwalina po prostu nie wystarczy. Ona będzie zbyt, nam to powiedziano, chwiejna. Za bardzo się będzie chwiała, <clears throat> to przytwierdzenie do podłoża, ona będzie za wysoka po prostu i, i mogą być pewne problemy z użytkowaniem właśnie H S T K i, i też innych, innych okien. I zaproponowano nam, że po prostu zapytać murarzy, żeby domurowali po prostu z bloczka fundamentowego ten kawałeczek, nie? Dobra, sorry, bo sąsiad przyszedł i chciał pogadać. Na czym ja stanąłem? Na, na tym, że te podwaliny dobrze by było, żeby wymurować właśnie ten kawałeczek, tak żeby było te dwanaście centymetrów na przykład podwaliny później docelowo. Nam z obliczeń wyszło, że zaoszczędzimy jakieś chyba tysiąc pięćset złotych na samych podwalinach, więc tak dla mnie to jest kurde sporo, bo rzeczywiście no jest sporo. I zrobiliśmy to właśnie o, w taki sposób, że zrobiliśmy szalunek na piętnaście centymetrów, beton do tego sami robiliśmy, zalaliśmy, wyrównaliśmy, zawibrowaliśmy udarem z tej i wszystko jest fajnie. Dzisiaj chłopaki byli po, robić pomiar, to mówili, że bardzo fajnie to jest zrobione, że to jest dużo właśnie lepsza opcja, tylko trzeba pamiętać o tym, żeby śruby mogły się wbić, bo niektórzy ludzie i tongach tak robią, że robią i tongiem, a nie na przykład bloczkiem betonowym. I mówili panowie, że no i tong to troszeczkę za bardzo się kruszy i on może nie być aż taki dobry do tego. Więc mamy z betonu. No i ta, ta taka kontrowersja to jest to, że jeśli tak zrobimy, to będzie, będziemy mieli termo, mostek termiczny. No ja chciałem pokazać tylko tak, że no nie będzie tego mostka termicznego, no bo mostek termiczny równa się to, że nie masz ocieplenia, no a tutaj wszędzie będzie ocieplenie. A więc zapraszam, właśnie mam trochę styropianu i też wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. No i dobra, tutaj mamy X P S-ika. Tu są ścinki, co prawda z fundamentu, to, to jest piętnastka, to jest dziesiątka i to jest też piętnastka. Mniej więcej wam tak to spróbuję pokazać, bo mam tu też miarę, no i, i tu jest piętnaście centymetrów, tu jest też piętnaście centymetrów i tu jest dziesięć centymetrów.
Proszę bardzo. I teraz tak. Od środka będzie styropian, prawda? Tego styropianu będzie dwadzieścia centymetrów. Tak, my będziemy papę kładli, więc no to tutaj będzie jeszcze papa, więc od tego mogę mierzyć. Więc tego wszystkiego będzie o dotąd mniej więcej. O, tak wam, czekajcie, o tak wam jakoś zaznaczę. A i tak nie będzie widać. Dobra. No mniej więcej dotąd, nie? A więc to będzie coś, coś takiego plus no, no, no prawie połowa z tego, nie? Czyli o, dotąd, nie? Czyli to na luzie tutaj sobie wchodzi na ten beton. No i oczywiście to jest odtąd tutaj, więc tutaj ten beton już jest odcięty od czegokolwiek. Mało tego, dla wścibskich to tutaj beton, ten cały, to ja wam pokażę, mam trochę betonu nasypanego, ale wam pokażę o, w ten sposób. Tu z tej strony ten X P S-ik od fundamentu będzie pociągnięty dalej, ponieważ trzeba zrobić, co trzeba zrobić? Cokół. O, właśnie, tak to się nazywa. Więc ten, ten X P S-ik tutaj o, pójdzie do góry. Jak nie wiem dokładnie, yy, chyba on będzie gdzieś właśnie dotąd. A więc tutaj jest mniej więcej jak będą się okna zaczynały, więc on będzie dotąd. A więc tutaj macie tak, czyli macie teraz tak, ucieplenie tutaj, ocieplenie, tutaj macie podwalinę, tutaj macie ocieplenie i ono idzie już na tej płaszcz-, no, na tej płaszczyźnie. Nie wiem, to widać czy nie widać. O, tak na tej płaszczyźnie. Dobra, z tej strony zrobimy. I to ocieplenie na tej płaszczyźnie to zignorujcie, no bo nie mam piątki, no to nie mogę wam dokładnie pokazać, ale na tej płaszczyźnie to ocieplenie idzie już po całej podłodze. A więc tutaj mostka termicznego nie może być. I teraz tak, dlaczego w niektórych firmach będą wam mówić, że mostki termiczne i tak dalej? Będą wam to mówić, ponieważ to jest bardzo prosta kalkulacja. Każdy, kto pracuje w sprzedaży albo wie, jak wygląda dział sprzedaży, to już wie, że macie płacone od sprzedaży procent. A więc jeśli sprzedacie coś za sto tysięcy złotych i macie od tego powiedzmy dziesięć procent, no to macie dziesięć tysięcy, nie? No, czy dziesięć tysięcy jest lepsze niż doradzenie komuś, żeby nie robił podwalin i zaoszczędził tak jak my na przykład tysiąc pięćset czy dwa tysiące powiedzmy złotych i dostać y, dziewięć osiemset? No chyba nie. Przynajmniej w mojej logice. To jest po pierwsze. Po drugie, to są tacy ludzie, którzy za wszelką cenę chcą sprzedać wszystko najlepiej ze złota. Nie zawsze są to ludzie, którzy po prostu są, z tą, są razem z oknami Jak to się mówi, no, że oni nie mają, nie, nie są z tej takiej całej rodziny ludzi produkujących okna, że oni są sprzedawcami, on może ci sprzedawać samochód równie dobrze, jak i okna, albo nie wiem, blachę na rąbek, czy coś takiego, nie? Że to są po prostu tacy sprzedawcy i oni próbują po prostu wcisnąć to wszystko. I no i, i jeszcze dlaczego mówię o tym, że, że no trzeba troszeczkę się wypatrywać tych sprzedawców. Nie dlatego, że źle doradzają, bo na pewno są tacy, co dobrze doradzają i są w tym biznesie już bardzo długo i wiedzą, jak to wszystko powinno być zrobione i że czym lepiej to będzie zrobione, to tym więcej klientów można dostać i tak dalej, roz, rozmnożyć to, to wszystko, a więc na pewno tacy ludzie są w takich firmach. No ale problem jest w tym, że, że są po prostu duże marże. Jak macie firmę jakąś, która ma olbrzymie, olbrzymi pokład tego, żeby się dobrze reklamować, żeby ich sprzedawcy mieli samochody takie firmowe, nie? No te firmowe, prywatne, w sensie, no wiecie, o co chodzi. No to tutaj jest problem, bo oni mają dużo większy koszt yy, po prostu posiadania firmy, nie? Co miesiąc przychodzi duży rachunek na te wszystkie rzeczy i trzeba go zapłacić. No i no gdzieś to musi utonąć, nie? No to dwadzieścia tysięcy na waszych oknach, znaczy na naszych oknach akurat, przy, przy, tak, przy, przy takiej cenie, no to dla nich jest spoko, nie? Dlaczego nie? Sorry znowu, bo sąsiadki pies przyleciał, nie wiem, skąd się tu wziął i pobiegł dalej. No i właśnie o tych, tych ceny i to wszystko to się bierze z tego, że to nie jest, że oni chcą na was jak najwięcej zarobić. No, no chcą, no ale to jest to, że oni muszą po prostu dużo wydatków pokryć. No i nie to, że, że ja bym tam życzył źle takim firmom, no oczywiście każdy musi zarobić, ja to rozumiem. Tylko że jeśli chcecie coś wy zrobić tak y, taniej, no to musicie no szukać, po prostu szukać. My znaleźliśmy akurat taką firmę, gdzie y, chłopaki, chłopaki powiedzieli, że no tutaj zrobimy i tak dalej, dali dobrą cenę na te same okna, co wszyscy nam proponowali, gdzie oni chcieli po prostu dwadzieścia procent więcej, czy tam dwadzieścia tysięcy więcej. Sorry, ale znowu tutaj gdzieś pies biegał. Te dwadzieścia tysięcy więcej, bo oni muszą po prostu to wszystko spłacić. A my tutaj mamy dobrego deala właśnie z, z chłopakami, że oni nam wszystko ogarną. I, i po czym można to poznać, że, że to nie sprzeda- że oni nie są działem sprzedaży, a, a są tak naprawdę no, też są działem sprzedaży, ale nie, nie są właśnie tymi ludźmi, którzy po prostu za dużo nie wiedzą, tylko po prostu tak o sobie robią.
To jest to, że właściciele generalnie dzisiaj do nas przyjechali i robili własnoręcznie pomiar. Czyli oni generalnie mają własną firmę i wszystko sami robią, więc ten koszt posiadania firmy i brania tych wszystkich e, kosztów, znaczy nie, nie, nie posiadania tych wszystkich kosztów, e, się składa na to, że my mamy tańsze okna. Generalnie są to takie same okna, jak wszyscy inni by dostali. A więc tu, tu jest ten, ten taki mankament. Na przykład, no jak ja byłem w pewnej firmie na Małopolsce, żeby się dowiedzieć trochę, to były tak, mieliśmy takie trzy firmy, które e, myśleliśmy, że będziemy mogli dobić interesu, no i właśnie ta, co wybraliśmy, to jest jedną z nich. No ale byliśmy w innej, znaczy ja byłem w innej, no i generalnie yy, no historia jest taka, że siedziałem tam przez godzinę, dowiedziałem się, przez pół godziny się dowiedziałem wszystko na temat H S a, tylko że pani mi zapomniała powiedzieć, że to nie jest H S taki, jak ona mi wyceniła, a więc kompletnie bzdurne jakieś informacje na temat H S a, który produkuje Szuko, Szuk, Szoko, Szuko, nie wiem jak to się tam mówi. No super H S był, no, no to co, co, co mnie to, jeśli ten H S kosztuje chyba czterdzieści pięć tysięcy by do nas kosztował, czyli to jest ponad połowa budżetu, który my mamy na okna. No, no i ta pani no, wytłumaczyła mi, jaki ten H S jest super, no i no, fajnie, fajnie, nie? Tylko co z tego, jeśli ja przyjechałem zobaczyć okna, które mi po prostu zrobicie i, i tak dalej. No i potem jeszcze, jak już zaczęliśmy patrzeć na, na te wszystkie profile, te przecięcia, jak to tam się nazywa, te demonstracyjne, jak to wygląda, no to pani mi pokazała te, te, te wszystkie aliplasty i tak dalej i ja się pytałem, no dobra, ale tutaj macie jeszcze alupróf, no to dlaczego nie na alupróf? No i powiedziała mi, że to jest wszystko to samo. No to wam dam do ocenienia. <clears throat> Jak mi właśnie takie rzeczy gadała, no to, to tak troszeczkę bardzo olewnie to robiła. Powiedziała, że zrobiła mi, to jest dział sprzedaży, słuchajcie, nie? To jest, to jest kobieta z działu sprzedaży. Powiedziała, że zrobiła ta wycena, którą mi wysłała, to ona nie jest taka sama, ona może się różnić o dwadzieścia procent, bo, bo to nie oni robią te pomiary, znaczy te, te wyceny, tylko kogoś na fabryce mają i to robią. I, bo ja, ja nie chciałem, żeby pan czekał i tak dalej, więc dała mi taką, ja to mówię z dupy wycenę, nie? No dwadzieścia, dziesięć do dwudziestu procent różnicy. Przy wycenie ich to było osiemdziesiąt osiem tysięcy, no to sobie policzcie, ile to może skoczyć cena w jedną, w drugą stronę. No, no to to usłyszałem, no i dla mnie to już było takie, no kurde, godzinę życia straciłem tam, a na końcu jeszcze najlepsze.
I to nie uwierzycie, naprawdę, bo ja, ja dalej w to nie wierzę, nikt mi w to nie wierzy. No ale to było bardzo śmieszne, bo w tym biurze ich, oni mają biuro tak bardzo fajnie, tak ciekawie skonstruowane, bo mają duże przeszklenia i tak jakby, żeby dojść do jakiegoś biurka czy do jakiegoś miejsca do demonstracji, żeby coś zobaczyć, to trzeba przejść przez na przykład jakieś drzwi, okna tarasowe i tak dalej. Czyli tak jakby używacie już tych okien i tych profili, że na przykład coś może wam przez przypadek wpaść w oko, więc to jest bardzo fajnie mają to zrobione. Tam ogólnie takie ścianki mają i tak dalej. No ale do sedna. I tu nie uwierzycie, napiszcie w komentarzach, czy uwierzyliście w tą historię, czy nie. Ale chyba pani troszeczkę się za dużo Instagrama naoglądała. No i pamię- wiecie, jak są drzwi pivotowe tak zwane, czyli macie tak jakby tutaj były drzwi i one są zamocowane u góry i na dole, nie mają zawiasów na ścianie, czy tam w ramie, tylko mają na górze i na dole. Czyli jedna strona się otwiera do wewnątrz, a druga na zewnątrz. Tak, rozumiecie? No, to są pivotowe drzwi, nie? Jak, jak nie wiecie, to zgooglujcie sobie, bo ja to nie będę marnował czasu, żeby tłumaczyć. No i ja chcę już wychodzić. Tam dziękuję, do widzenia, dziękuję, do widzenia, dziękuję, do widzenia. Próbowałem wyjść. No i jest ten H S T, przez który wchodziłem, no ale tak się troszeczkę, no, idę przez te drzwi pivotowe, nie? To można wszędzie wychodzić, no to ona mi pomogła otworzyć je. Ja je otwieram, a ona do mnie z tekstem, że te drzwi to by były dobre, jakby pan miał kochankę. Że kochankę wypuszcza pan jedną stroną, a żona wchodzi drugą. Mi to yy, ręce opadły. Yy, nie dałem po sobie poznać, bo ja jestem miłym człowiekiem zazwyczaj. Yy, widziałem reakcję pani na recepcji, która słyszała ten tekst i on, yy, on był warty yy, nagrania i szkoda, że nie nagrywałem, bo to było takie mina typu, że tak, że tak naprawdę powiedziała do klienta. No ale jeszcze też jak byłem w środku, to też mamy swoje B M W, jak wiecie, Volvo niestety poszło do kasacji. Tak naprawdę to ten, kto kupił, to naprawił sobie te Volvo, więc pozdrawiam. Żeby było lepsze w twoich rękach niż było w moich. No ale B M W mieliśmy i jeszcze wtedy B M W było na sprzedaż, bo chcieliśmy sprzedać po prostu, a teraz zadecydowaliśmy, że auto, które się nie psuje, to po co sprzedawać. No ale było na sprzedaż, no i jakiś inny sprzedawca wszedł i to się zapytał, czy to pana B M W na sprzedaż, no i ja mówię, że tak, tak, coś tam pożartowaliśmy, no i on mówi do tej właśnie pani, która mnie obsługiwała, czyli ja jestem generalnie jej klientem, jej zdobyczą i mnie trzeba jak z jajkiem się obchodzić. I on do niej mówi, czy ona nie chce kupić auta B M W, nie? A ona, nie, jak jest na sprzedaż, to pewnie się często psuje.
I takie coś jeszcze walnęła, nie? Więc no to <laughs> naprawdę, jak, jak wierzycie w tę historię, to proszę dajcie znać na dole w komentarzach. E, ja ich nie wymyślałem, to naprawdę się wydarzyło i, i ja dalej nie wierzę, że to w ogóle się wydarzyło. No ale coś, co, co takie będzie śmieszne do końca, do końca życia. Mam nadzieję, że będę pamiętał, że właśnie w taki sposób zostałem no, przywitany czy pożegnany i, i tak dalej, więc no, ale tak podsumowując, yy, mamy te właśnie yy, podmurówki, tak, podmurówka to się nazywa i, i potem mamy właśnie tą podwalinę pod okna. My to w ten sposób zrobiliśmy. Jeśli macie inne zdanie i chcecie po prostu powiedzieć, że to, że, że to jest źle, tak naprawdę to to nie jest źle. I, i nie, bardzo nie lubię, jak ktoś mówi, e, że tylko i wyłącznie jeden sposób na zrobienie czegoś jest. E, i, i to jest oczywiście ten poprawny, to jest jego sposób. <laughs> Bardzo śmieszy zawsze. Ale jeśli na przykład tutaj, ja nie mówię, że zrobienie pełnej podwaliny to jest jakieś złe i tak dalej. My się zdecydowaliśmy właśnie, żeby zrobić podmurówkę i potem podwalinę, bo zaoszczędzić chcieliśmy pieniądze, to po pierwsze, no jakieś wściekłe śmieci mi tutaj latają. I, i jeśli wy chcecie zrobić jedną dużą podwalinę, proszę bardzo, nie? To pewnie nic się nie stanie z tym. Te rzeczy, o których ludzie straszą, to, to pewnie jest po prostu taki, takie tylko straszenie, właśnie gadanie i tak dalej. My chcieliśmy zaoszczędzić pieniądze, więc zrobiliśmy podmurówkę. No i to wszystko. Jak macie odmienne zdanie, chcecie się podzielić jakimiś uwagami czy czymś, to zapraszam do sekcji komentarzy. I dajcie, zostawcie lajka, zostawcie suba. Do następnego razu.